Ważna informacja dla miłośników muzyki. W kwietniu nastąpiła zmiana daty koncertu w Galerii Karkonoskiej w Jeleniej Górze.
Pewno usłyszą Państwo w kwietniu informację i nie będzie to prima aprilis, że 3 kwietnia w poniedziałek odbędzie się następny koncert tutaj w Galerii Karkonoskiej.
Nie zmieniła się za to godzina. Koncert rozpocznie się o godzinie 16. Każdy może czuć się zaproszony. Wstęp jest bezpłatny.
3 kwietnia w poniedziałek spotykamy się w Galerii Karkonoskiej, aby znów podziwiać uczniów Państwowej Szkoły Muzycznej oraz nauczycieli w kolejnej, nieznanej jeszcze odsłonie.
To jest fajna bardzo rzecz, bo można na przykład grać różne piosenki i słychać dźwięk.
Dlaczego?
Ja mogę zagrać i mogę się spotkać z koleżankami i mogę posłuchać, jak inni grają.
A jaki rodzaj muzyki usłyszymy tego dnia? Będzie królować muzyka klasyczna.
Taki jest plan. <laughs> I nic więcej nie powiem. <laughs>
Pozostaje przyjść i przekonać się na własne uszy.